Jaguar Games. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już trzecim odcinku GTA 5 UFC, Droga do UFC. Słuchajcie, jesteśmy na rowerze jak zawsze. Nowe przebranie już dzisiaj takie bardziej, nie wiem, stylowe, można powiedzieć, że to jest takie. I słuchajcie, dzisiaj dowiecie się czegoś, czego wy nie wiedzieliście. Podpisaliśmy kontrakt na dwie walki WFA. Słuchajcie, teraz tak naprawdę nie mamy co robić już, więc dzisiaj pójdziemy, no bo w pierwszym odcinku trenowaliśmy, w drugim też trochę trenowaliśmy. I dzisiaj już jest walka WFA. Znaczy w sumie to w kolejnym odcinku dostaniecie tą, tylko po prostu w tym dniu, tak? Dobra, kupujemy sobie rzeczy. Już kupiliśmy sobie rzeczy. Teraz sprawdzimy, która jest godzina, bo dzisiaj mamy walkę. 12. I jedziemy teraz do kościoła. A w ogóle, gdzie będzie ta gala? Pokażę wam. Sobie przy domku. No i do kościoła warto było się jakoś normalnie ubrać ładnie, więc się szybko przebierzemy. <clears throat> Idziemy tak do kościoła. Kościół mamy niedaleko. Mamy kościół. Pomodlimy się za zwycięstwo Franklina w kolejnym odcinku. Dobra, zostawiam rower w krzakach i lecimy na mszę. Dobra, słuchajcie, już wychodzimy, wyszliśmy z kościoła właśnie. Byliśmy na mszy 40-minutowej. I co, dzisiaj jedziemy na trening? Jedziemy już na tą galę. Dzisiaj Franklin pokazał faktycznie, że umiem zabić jeszcze przed galą, bo oczywiście teraz jest godzina 16:14. Wyjdziemy o 16. To jak o 16 wyjdziemy, no to tak naprawdę możemy jeszcze w sumie polecieć sobie na skate'y. Godzinny trening, więc idziemy na trening.
Wiecie, jest 16 i jedziemy już. Jesteśmy już przygotowani na walkę. Gala zaczyna się o 20, my walczymy około 22. No co, będziemy jechać, my jedziemy na rowerze już. Ekipa treningowa jedzie, a ja robię fitnessa BMX-em na arenę. Powiecie teraz, jaka to jest arena? No przecież do areny takiej dużej by WVC WVC? Nie wiem jak to, kurde. By nie zajechało do takiej dużej, nie taka mała korporacja i tu się okazuje, że naprawdę, że no jest taka racja, no bo to nie jest jakaś duża hala, ale to jest bardzo prestiżowa UFC tam robiło już 4 razy. W takim troszkę mniejszym formacie, ale robiło.
Idziemy sobie. I Franklin miał oczywiście takiego poruszenia dwoma łapami. To jest efektywne w sumie trik. Ale dobra, bo musimy jechać. Czy dla mnie to jest dobre rozwiązanie? Że to jest akurat tam? Ja się jeszcze nie chcę pokazywać, gdzie to jest, ale będzie to przekształcone, bo na początku będzie teraz jeszcze jest koncert do 19. Ja dojadę tam i już idę za, nie? Za kulisy, więc jakby nie będziemy patrzeć na koncert. I potem wyciągnie się arena, krzesła dodatkowe siedzenia, przykryją dach. I już. Nie wiem, czemu w ogóle tak łamią przepisy bez. I kary nie ponosimy za to. Wow! 18. Ta godzinę chowają. Idziemy już długo i dostałem właśnie SMS-a od wszystkich, od Franklina, że oni już tam są. Robimy fitnessa od samego początku tak naprawdę. Robimy sobie jeszcze. Trzeba powiedzieć, że robimy się trochę zmęczenie, tak. Dobra, ale no. Trudno. To utrzymanie się już po takim gigantycznym wysiłku. Nie, jest, ale no Franklin jest przygotowany. No, ty szaleńcu.
Nie wiem, czy jesteście gotowi w sumie na tą walkę, bo w czwartym odcinku ona będzie. Musicie czekać. Jesteśmy. Teraz tutaj. Tutaj ludzie już będą wchodzić za niedługo. I my będziemy szli już na tam za to już, żeby... No i co? Wchodzimy tędy, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. My wchodzimy na kulisy, więc wchodzimy. Dobra. Weszliśmy do środka i słuchajcie. Oj, dostaliśmy w ogóle SMS, ale trudno. Tutaj mamy przebieralnię, w której będziemy sobie, tutaj możemy siadać. Tutaj mamy nasze sprzęty, nasza ekipa poszła już. Tutaj siedzi prezes, tutaj tego całego zamieszania nie będę tam wchodził. Tutaj jest wejście na walki, tam już widać, tam jakieś te... Słuchajcie, tutaj będzie historia się działa, to będzie pierwsza nasza walka. Idziemy się przebrać. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku tej przepięknej serii, w której... No i słuchajcie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka.
Okej.
Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapę w górę i suba na kanale. I w kolejnym odcinku widzimy się na walce. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.